Witam serdecznie, moi drodzy. Przychodzę dzisiaj ze wskazówką na czerwiec dla Was. Jest to wskazówka z jednej karty, tak jak zawsze co miesiąc robimy taki filmik. Wskazówka dla Ciebie na czerwiec. Jeżeli chodzi o rozkład, jaki będzie dla Ciebie miesiąc czerwiec, to już taki rozkład jest u mnie na kanale. Chyba jakiś niecały tydzień temu został on już przeze mnie na kanał wrzucony. Natomiast dzisiaj zajmiemy się wskazówką. Wskazówka na czerwiec dla Ciebie. Moi drodzy, przed Wami są dzisiaj literki. Są literki alfabetu, więc wybierzcie sobie tą, która Wam najlepiej odpowiada. No dobrze, przechodzimy do G, do pierwszej grupy. Zobaczymy, co Wy macie, jeżeli chodzi o Waszą wskazówkę. A z wody. Moi drodzy, piękna karta. Karta, która mówi o miłości wszem i wobec. Generalnie jest tu powiedziane, żebyś przede wszystkim nauczył się kochać siebie, żebyś pamiętał o tym, że miłość jest oczywiście do wszystkiego wokół, ale również powinna być skierowana do ciebie samego, do twojego wnętrza, do tego, żebyś poczuł i twoje ciało poczuło, że ty go kochasz, tak? Moi drodzy, jeżeli kochasz siebie, to tak naprawdę potrafisz kochać cały świat. Chodzi o to, żebyś w czerwcu naprawdę zaopiekował się sobą i dał sobie uczucie, dał sobie miłość i przede wszystkim też rozpieszczał się, tak? To jest miłość własna, to jest miłość do własnej osoby. Natomiast karta też mówi o tym, żeby właśnie miłować wszystko, co jest wokół nas. Czyli jeżeli masz rodzinę, to okazuj jej uczucie. Jeżeli masz pieska, okazuj mu uczucie. Jeżeli masz kotka, też mu okazuj uczucie. Jest to uczucie uniwersalne. Jest to miłość uniwersalna do wszystkiego, co jest wokół nas. Do zwierząt, do roślin, do ludzi, do świata generalnie, tak? I tutaj jest powiedziane, żebyś w taki sposób w czerwcu spojrzał na wszystko, co się wokół ciebie dzieje i żebyś emanował taką energią. Natomiast tak czy inaczej i tak uważam, że tutaj najmocniejsze jest to, żebyś zaczął miłować samego siebie, żebyś tą miłość okazywał samemu sobie i żebyś ją poczuł po prostu w swoim wnętrzu. Być może dla niektórych z Was jest do przejścia lekcja miłości własnej, ponieważ przy tym asie wody również może być taka wskazówka, żebyś zastanowił się, czy aby na pewno miłość własna jest przez Ciebie przepracowana. Moi drodzy, zazwyczaj większość z nas musi taką lekcję przejść minimum raz w życiu. Jeżeli raz już ją przejdziesz, to już wtedy masz, że tak powiem, ten proces, już przeszedłeś ten proces. Natomiast trzeba sobie uzmysłowić, że niekiedy są jakieś właśnie takie Niedociągnięcia w tym, że mamy nieprzepracowaną miłość własną. W Asie wody też jest powiedziane, że korzystaj, znaczy inaczej, nie korzystaj, tylko postaw na miłość, po prostu. Postaw na miłość w czerwcu, jeżeli masz partnera, partnerkę, kogoś, kogo kochasz, to okazuj mu to i przede wszystkim tak naprawdę celebruj tą miłość, tak? Jest to najwyższy poziom wibracyjny, miłość. Więc moi drodzy, tak jest dla Was na czerwiec, taka rada, as wody, po prostu as wody. Dobrze, powiedziałam, że będzie króciutko, więc nie chcę już tutaj, nie chcę tutaj przedłużać, bo to jest wskazówka, więc z jednej karty powinien być szybki przekaz. Przejdźmy sobie teraz do literki W. Ty masz dziesiątkę wody. Bardzo w podobnym tonie jest ta karta numer 2 do karty numer 1, ponieważ w karcie numer 1 była po prostu miłość. W dziesiątce wody również masz pochodną miłości, dlatego że jest powiedziane, żebyś postawił na życie rodzinne przede wszystkim. Żebyś postawił na to, żeby w rodzinie działo się dobrze i żebyście jeszcze bardziej pogłębili i zacieśnili więź, która jest między wami. Chyba że jest, że nie ma tej, znaczy nie ma, zawsze jest więź, tylko chyba że ta więź ostatnimi czasy osłabła, to tutaj jest powiedziane, żeby naprawdę troszkę popracować nad tym, żeby więź się odbudowała. Co tutaj jeszcze jest powiedziane? Powiedziane jest to, żebyś uważał na swoje emocje, żebyś emocje jak gdyby doprowadził do równowagi i harmonii, ponieważ możesz mieć rozedrgane właśnie emocje na poziomie głowy. Tutaj należy z tym zrobić porządek i tak jak karta mówi, wprowadź równowagę i harmonię do swoich emocji, do swoich odczuć i uczuć, tak? Tutaj jest ważne to, żebyś naprawdę zrobił porządek i żebyś był na zdrowym poziomie emocjonalnym. To jest ważne, żeby nie były rozchwiane emocje w tobie i żebyś umiał nad nimi zapanować, nawet jeżeli coś cię, że tak powiem, no troszkę z równowagi wyprowadzi. Dziesiątka wody mówi też o tym, żebyś uważał żebyś po prostu unikał konfliktów i sytuacji, które są nisko wibrujące. Wiadomo, konflikty, kłótnie, jakieś dwuznaczne sytuacje, jakieś niepewne rzeczy. To wszystko jest nisko wibrującym zachowaniem, które niestety, ale wpływa na to, że my też zaczynamy niżej wibrować. Więc należałoby w czerwcu po prostu unikać rzeczy, które są niepewne, dwuznaczne i z założenia złe, tak? Dobrze, moi drodzy, to było dla dwójki. Przejdziemy sobie zaraz do trójeczki.
Rycerz Ziemi. Jeżeli chodzi o grupę numer 3, macie kartę Rycerza Ziemi. Karta mówi, że jeżeli byłeś dotychczas w bezruchu albo nic nie robiłeś i chciałeś coś osiągnąć, ale nic nie robiłeś w tym kierunku, to jest powiedziane, żebyś w czerwcu po prostu zakasał rękawy i zaczął w końcu coś robić. Nie tylko siedzenie i planowanie. Owszem, planowanie jest ważne, ale bez sensu planować coś 10 lat i nic nie robić, jeżeli chodzi o działanie. Tutaj musicie wdrożyć to, co macie w głowie, do działania, tak? Być może naprawdę jest czas na to, żeby zacząć działać, a nie tylko siedzieć i rozmyślać i jak gdyby planować, bo rycerz ziemi działa. On działa powoli, on działa metodycznie, on działa dojrzale, ale działa, tak? Jest to jeden z mądrzejszych rycerzy, ponieważ on tutaj przejawia trygon ziemi, a trygon ziemi wiadomo, że dopóki czegoś nie przemyśli, to nie zrobi, czyli zawsze są to dość, powiedziałabym, przemyślane i bezpieczne decyzje i kroki. I taki właśnie jest rycerz ziemi. Moi drodzy, powiedziane jest, żebyś zaczął działać, jeżeli masz pewne rzeczy, plany w głowie, ale tylko to zostaje na poziomie głowy. Natomiast też jest powiedziane dla niektórych z Was, żebyś zajął się pracą. Być może w czerwcu jest dobry powód na to, żeby gromadzić, znaczy nie gromadzić, jak to powiedzieć, żeby zainteresować się swoim bytem, tak, swoimi pieniędzmi, to żeby na przyszłość te pieniądze były, żeby były jakieś oszczędności. Bo rycerz ziemi też może właśnie mówić o tym, żebyś zaczął oszczędzać, żebyś zaczął planować, jak będzie wyglądało twoje życie finansowe za x czasu, a nie tylko żebyś żył chwilą doczesną, tak? To jest niezwykle istotne i być może w czerwcu należałoby się na tym skupić. Rycerz ziemi mówi też o tym, że jeżeli chcesz zmienić pracę albo szukasz pracy, no to wskazówka jest taka, że duże szanse, że jeżeli wyślesz te CV, że jeżeli będziesz się interesował tym tematem i cokolwiek w tej kwestii robił, to duże szanse, że ty w czerwcu znajdziesz pracę po prostu. Tylko wiecie, jak szukamy pracy. Jeżeli mamy pracę, to do samego końca z niej nie rezygnujemy, tylko dopiero przechodzimy płynnie w momencie, kiedy praca już jest pewna. Nie robimy tak, że rzucamy papierem i dopiero szukamy pracy, tylko najpierw znajdziemy pracę i płynnie przechodzimy z jednej do drugiej. Moi drodzy, co ten rycerz ziemi jeszcze chce nam powiedzieć? Może nam powiedzieć to, że będzie Ci pomocny bądź pomocna w czerwcu osoba z trygonu ziemi. Byk, panna, koziorożec, tak? To są te znaki, ale tak jak mówię, no nie skupiajmy się na tych znakach, bo naprawdę Te znaki mogą być bardzo mocno gdzieś tam pochowane po kosmogramie, a pierwszy znak rdzenny, słoneczny, z którego znasz tą osobę, może naprawdę nie być z trygonu Ziemi. Więc moi drodzy, tak to się prezentuje, jeżeli chodzi o grupę numer 3. Wszystkie trzy grupy mamy omówione. Jeżeli macie jakieś pytania do mnie, to oczywiście zapraszam do kontaktu mailowego albo w komentarzach pod filmikiem. Natomiast jeżeli macie propozycje czytań na kanał publiczny, to również zapraszam Was, tak jak zawsze, do kontaktu na mój mail oliana777@wp.pl. To by było w takim razie na tyle. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Oliana.